Ah! Ach. Więc to ty przeszkadzałeś w moich misjach od ponad dwóch lat. Chociaż podobała mi się ta przerwa. Był spokój. Teraz Państwu zaprezentuję nowoczesny wynalazek. Prosto do skorpu. V pięć dwieście pięćdziesiąt cztery. Jak mówiłem, nie powinien już żyć. Jego symbiont dostaje się do serca i prawdopodobnie, i prawdopodobnie, o ile dobrze się orientuję, to za niedługo to go zabije. To kto?
Nie powinno cię to obchodzić.
Nie powinno, mówisz. Ech. Chcę jego głowy. Teraz!
Kuku.
No. To? Czy to nie jest Spider-Man? Zmieńcie cel! Chcę być Spidermana!
Spider-Man ucieka.
Stawcie go! Weź skupmy się na tym czarnym. Peter, budź się.
To...
Peter!
Peter.
Peter, szybko! Overlord kończy walczy, walczyć z Shadow Strike'iem. Chodź szybko!
Dobra, słuchaj, bierzemy go.
Dobra.
Czekaj, podnoszę go. No. Dobra, mamy go. Chodź. To jest drabina. Dobra, chodzimy z nim. Dobra. Ma, ma, ma słaby puls, ma słaby puls.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, mam pomysł.
Okej. O, żyje. Je, jak to możliwe? Peter.
Eee, co, co jest?
Jak ty żyjesz?
A czemu mam nie żyć?
Wszystko okej, Peter?
No.
Hmm, czemu mam nie żyć niby?
No, dosłownie dostałeś petardą.
Co?
Od, od Overlorda. Do tego wessał ci tego symbionta jakiegoś. Powinieneś być teraz, kurna, nie wiem, leżeć na sorze i umierać.
No.
Eee, wy się na pewno dobrze czujecie?
Ja nie wiem. A, i pod twoim garniturem tak jakby było to.
Eee,
Jest zdechłe, ale nie wiem, jakby...
co to za glut jakiś?
Znaczy to jest raczej slime. No właśnie nie wiem, nie ma żadnych funkcji życiowych ani nic, ale patrzyłem, oglądałem kamery z hotelu, to znaczy z restauracji, to wyglądało tak, jakby to wchodziło ci do serca.
Dobra, ja s- idę w ogóle. Nie wiem. Dajcie mi czas w ogóle.
Dobra.
Idźcie stąd w ogóle najlepiej.
Dobra, nara.
Cześć.
A więc proszę pana, mam do pana pierwsze pytanie, które mamy tutaj od naszej oczywiście pięknej fabryki. Mam do pana pytanie.
Słucham.
Czy wie pan może, albo czy ma pan bardziej jakieś powiązania z tym, co się dzieje? W sensie, W ostatnich czasach jest jakaś czarna maź, która się dziwnie ruszała w jednej z restauracji, z czego widzieliśmy w nagrań, gdzie się pojawił nawet Spider-Man. A więc wie pan coś na ten temat?
Wiem, całkiem dużo. E, mianowicie w ostatnich dniach uciekł mi projekt O dwieście pięćdziesiąt dwa. Prosiłbym wszystkich o pozostanie w domach, gdyż nie wiadomo, co, jakie szkody może on wyrządzić.
Czy jest on niebezpieczny?
Tego nie wiemy, ale może być.
E, Czy jest szansa, że może wybić na przykład szybę, drzwi?
Hmm. Wie, wie pan, y, na tyle jest mało przebadany, że jest taka szansa.
Czy wie pan może, czy jest weganem, mięsożercą, roślinożercą?
Co to za pytania?
To są ważne pytania. Trzeba wiedzieć, czy może zjeść człowieka.
N- Nie mam bladego pojęcia.
Hmm. Sami słyszeliście. Nie jesteśmy pewni, co to jest. Zapraszamy Was do kolejnego reportażu naszego kochanego Daily Bugle J. Johna. I zaraz będzie reportażowo. O, to miałem. O, dobra, zobaczycie zaraz w sumie.
E, mm, cześć.
Cześć.
Mam taką prośbę. Czy pomógłbyś mi szukać tego doktora?
Nie ma sprawy.
Potrzebuję z nim zamu- Potrzebuję z nim zamienić kilka słów.
Mogę ci pomóc. Okej.
To jak będziesz miał informację, gdzie on jest, to przyjdź i powiedz.
Dobra.
To dzięki.